Witam was wszystkich, z tej strony Hudson. Jak wiecie, dawno już nie było żadnego odcinka na temat Zombie How to Survive, czyli jak przetrwać atak żywych trupów. Swoją drogą nie wiem, dlaczego go nie zrobiłem. Jakoś ciężko mi było się zabrać za przygotowanie jakiegoś materiału. I w dzisiejszym odcinku omówię historię zombie i to będzie bardziej na podstawie kina. Od razu na sam początek powiem wam tak. Znalazłem materiał na internecie, który jest po prostu pięknie opisany, co, gdzie, jak, kiedy. Wszystko głównie z kina, tak chyba tutaj jest do lat 90. z tego co widzę, więc za chwilę o tym wam opowiem. Więc enjoy the party. Początki filmów o zombie sięgają wczesnych lat 30. Wtedy to Victor Halperin, bazując na powieści Garneta Westona, wyreżyserował pierwszy obraz o żywej śmierci zatytułowany White Zombie. Fabuła tego czarno-białego filmu nie była skomplikowana. Wszystko sprowadzało się do magii, voodoo, służącej do przemiany ludzi w bezduszne, służące człowiekowi maszyny. Kolejnym klasykiem stał się obraz Vala Leftona Walked with Zombie. Jednak dopiero Plague of Zombie ukazała prawdziwe, krwawe oblicze ożywionych trupów. Plaga zombie Artura Granta opowiadała o pewnym XIX-wiecznym jegomościu, który za pomocą magii wskrzeszał umarłych, by ci stawali się jego tanią siłą roboczą. Nakręcony w studiu Hammer Film był pierwszym kolorowym obrazem o zombie i jednocześnie wprowadził zasadę, zgodnie z którą tytułowe stworzenia śmiertelnie bały się ognia. Rok 1968 stał się przełomowym dla kanonu gatunku. Młody, utalentowany amerykański reżyser George Romero stworzył film, który nie miał sobie równych. Mowa oczywiście o Night of Living Dead. Living Dead, przepraszam. Opowiadający o grupce uwięzionych na farmie ludzi, którzy otoczeni przez dziesiątki zombie stają do walki z żądnymi krwi kreaturami. Film, choć czarno-biały, po dziś dzień określany jest mianem jednego z najmroczniejszych i najbardziej przerażających horrorów. Po kilku latach Romero znów powrócił do tematyki zombie i w koprodukcji ze słynnym włoskim reżyserem Dario Argento stworzył Dawn of the Dead. Film, który stanowił kontynuację Nocy Żywych Trupów, opowiadał o czwórce bohaterów, którzy szukając ucieczki z opanowanego przez żywe trupy świata, trafiają do centrum handlowego i sobie tam funkcjonują. Pomysł okazał się rewelacyjny. Film zarobił niemałe pieniądze, a wychwalany Romero zapowiedział trzecią część swojej trylogii. W międzyczasie swą siłę ukazało kino włoskie.
A wszystko za sprawą lubiącego się w makabrycznych scenach wybitnego reżysera Lucio Fulciego. Jego filmy Zombie Flesh Eaters, City of Living Dead, The Beyond, House by the Cemetery, choć często bezlitośnie okrajane przez cenzurę, były zdecydowanie najbardziej brutalnymi obrazami o żywej śmierci, w których wyłupywanie oczu, przewiercanie głowy czy wymiotowanie własnymi jelitami stało się czymś typowym. Spośród wielu filmów Fulciego największą uwagę zwraca pozycja Zombie Flesh Eaters, ukazując tytułowe zombie jako ociekające zgniłym mięsem powstałe z grobu monstra, które w bestialski sposób niszczą świat żywych. Film z detalami przedstawia sceny, w których trupy wyjadają wnętrzności ze swych ofiar, przez co pozycja ta przeznaczona jest wyłącznie dla osób o mocnych nerwach. W połowie lat 80. kino zostało wręcz zbombardowane przez liczne obrazy o zombie. Jednak najwięcej do powiedzenia miał Dan O'Bannon, który stworzył horroro-komedię Return of the Living Dead. Film, który pierwotnie miał być remake'iem Nocy Żywych Trupów, doczekał się dwóch kolejnych części, a swoją popularnością wyparł nawet Day of the Dead George'a Romero. Lata 90. rozpoczęły się od remake'u Night of the Living Dead, które mimo świetnych efektów specjalnych nie był w stanie dorównać wersji sprzed 20 lat. W 1992 roku swym talentem błysnął Peter Jackson, który w filmie Brain Dead po raz kolejny postanowił ukazać żywe trupy w wyjątkowo krzywym zwierciadle. 2 lata później zaszczytne grono filmów o zombie powiększył Cemetery Man, opowiadając prostą, lecz świetnie wykonaną historię z przepiękną Anną Falchi w roli głównej. Duży wpływ na rozwój kina o żywych trupach miały także powstające w połowie lat 70. produkcje hiszpańskie Vengeance of Zombie, Terrors of Living Dead czy Horror Rise from the Tomb, będąc swoistym wzorem dla kina amatorskiego, a także późniejszych dokonań Włochów i Niemców. Z końcem lat 90. ogromne zainteresowanie horrorami w Azji spowodowało, że produkcje z tego kontynentu nie pozostawały w tyle. Do najbardziej udanych filmów należą m.in. Biozombie, Versus oraz Wild Zero. Jednak to nie Azja, lecz na nowo Hollywood stało się pożywką dla tejże tematyki. W XXI wieku wielkie pieniądze i nowoczesne efekty specjalne spowodowały, że ekrany kin na nowo gościły tematykę żywej śmierci Resident Evil, House of Dead, Undead, Remake Dawn of the Dead. Jednak żaden z tych filmów nie posiada już tej mrocznej i niepowtarzalnej atmosfery, jaką byli w stanie stworzyć Romero czy Fulci. Co mogę do tego dodać, bo to jest praktycznie już koniec tego, co znalazłem. Naprawdę, jeżeli chodzi o historię zombie, została ona stworzona przez książki i powieści do filmów. Głównie, jeżeli chodzi o historię, zombie były przedstawiane jako stworzone przez voodoo, czyli wiecie, ta magia takiego typu, szamani i tamte sprawy.
Jeżeli mam wam polecać jakieś filmy o zombie, wszystkie filmy od George'a Romero. Po prostu on jest najlepszym twórcą filmów o zombie. Co prawda niektórych z nich nie widziałem, więc na pewno zaciekawię się tymi tytułami. Na przykład jeżeli chodzi o ten Brain Dead, czyli Martwica mózgu. I może też obejrzę Białe Zombie, bo jestem ciekaw pierwszego filmu o zombie. Powstał on z tego, co chyba widzę, jakoś w 1932 roku, więc naprawdę też polecam. Ja już się mogę tak naprawdę tylko i wyłącznie z wami pożegnać. Odcinek wyszedł taki bardziej ukradziony od kogoś, można powiedzieć, ale wydaje mi się, że to wam się bardziej spodoba niż jakieś takie byle jak napisane coś. Tutaj mamy wszystkie główne informacje i jest według mnie pięknie. Mogę wam już tylko i wyłącznie powiedzieć, abyście głosowali na kolejny odcinek, który z tego co widzę, jakie mam tam, można powiedzieć, podtytuły, tudzież tytuły, to będzie pisany z mojej ręki, a nie ściągany, można powiedzieć, z neta. Więc to na tyle. Ja wam dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego audiologu. Czekam na wasze komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć i polecam wam te filmy. Siemka ludziska.